Cześć, jesteśmy znowu na budowie naszego wspaniałego szkieletowego domu, który opisałam Wam już dwa razy na YouTubie. Naklikajcie sobie na linki, tam znajdziecie część pierwszą i część drugą o tym domu. Niedługo część trzecia i czwarta, dlatego że dom jest praktycznie wykończony. A teraz zobaczcie sobie, jaki inwestor zaplanował sobie świetny kominek zaraz za mną. I zobaczmy, ma przestrzeń przed salonem, w której jest salon, otwarcie drzwi i kominek zewnętrzny. A zobaczcie teraz, jak w rzeczywistości wygląda sześciometrowej szerokości weranda. W domu nie jest tak całkiem jasno w okolicach tej werandy, bo o to najczęściej pytacie, ale na zewnątrz jest naprawdę całkiem przyjemnie, a nagrywamy film w całkowitej ciemności. Jest całkiem szaro.